Dobra, widzowie, witam was w pierwszym odcinku, znaczy w kolejnym odcinku z Project Zomboid. Dzisiaj będziemy grali, poradnik wam dzisiaj pokażę, jak się bić w tej grze. Także dobra, zrobimy sobie postać, dajemy sobie, to sobie zrobimy jakieś, dobra, nie wiem, tu robicie postać, jaką chcecie, wyjebane mam w to, co zrobicie.
Du, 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 du. Już go też zajebałem. Kurwa, kogo to nie zajebałem.
Dobra, widzowie, za chwilę będziemy się bić. No kurwa, szybciej, ja pierdolę, kurwa!
Boj.
Dobra, lecimy. No kurwa, nie lecimy, bo
Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Among Us.
Kurwa, ziom.
się wczytuje gówno jebane.
Drugi odcinek z Among Us z widzami.
Nie, on popierdoli coś zaraz. O dobra, w końcu się wczytało gówno jebane.
Mamy tutaj moi widzowie tu są.
Lecimy.
Dobra.
Także dobra.
Ja pierdolę.
Damy sobie w itemie. Po prostu sobie dodam item. Kij baseballowy. Może być nabity gwoździami nawet. Dajecie użyj oburącz. Jeżeli to jest broń, którą możecie użyć w obu dłoniach, to musicie oburącz dać, bo jak nie, to będziecie chujowo się bić. Patrzcie, jest jakiś pierwszy frajer. Patrzcie to, patrzcie to.
Jezu.
Dobra, lecimy.
Lewej dostał.
Przechodzimy przez płot.
O, dobra, widzowie, drugi raz impostor.
Dobra, lecimy.
Drugi mam
O no.
Dobra.
drugi raz impostora mam.
Lecimy.
Drugi raz impostor.
Kurwa jebana mać.
Szczur, patrz, jaki brzydki szczur.
Jeszcze mamy tego KP Shifter, czy jak to tam było.
Jaki brzydki szczur.
Dobra, lecimy, widzowie. Kolejny został zabity.
Szczur, kurwa.
Wpierdalamy się do szkoły.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, chuj w te szkło. O, nawet mi się nic nie stało, widzicie, widzowie. Lecimy.
Aj, poszło.
Patrzcie, ile ich jest, patrzcie to, kurwa. O dalej!
Chyba nie nagrywam.
Dobra, napierdalamy się.
Jeden frag. Jeden.
Kurwa, kurwa!
Jeden super.
Dobra, jest łatwo. Nie, nie wytrzymam.
Jeden gracz zabity, zlikwidowany.
Kurwa, jaka ta postać jest zjebana.
No, kurwo, nagrasz się kiedyś?
Dobra, lecimy.
Widzowie, cześć, cześć, cześć. Dzisiaj nagrywamy kolejny PORDANIK.
Widzowie.
Nie wiem ogólnie z czego.
Kurwa! Dobra, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to.
Ale patrzcie, ogólnie jestem teraz magiem, jak widzicie. Kurwa. Teraz czary.
O. Napierdalamy się.
O, nie trafiłem.
Tu też otwieramy drzwi.
Jeszcze raz.
Spierdalamy szybko, patrzcie, patrzcie. Jest, dobra, łatwo.
700 obrażeń.
Łatwo, lecimy.
Zacząłem śmieciszczem.
Tu nikogo nie ma.
Ten Black Knight.
Idziemy.
Jak coś, to sobie wyrzeźniemy tą każdą. Ile ona zadaje w ogóle, widzowie.
Dobra.
Jest tutaj, widzę, go.
Szukamy.
Kurwa.
Dobra, będziemy krzyczeć, to nas znajdą.
Widzowie.
Patrzcie na to, jaki frajer idzie. Chyba jest kobieta, nie wiem.
Tutaj
Tak, kobieta.
1000.
Dobra. Możemy też obalić na ziemię takiego zombie.
O, dostałem, widzowie. Wszystko,
Patrzcie na to, patrzcie na to. O kurwa, ja pierdolę, co to się odpierdala? Ile ich jest? Dobra, kurwa, widzowie, patrzcie na to, jak to się robi. Kurwa. Ja pierdolę, jaka to postać jest zjebana.
Dobra, widzowie, idziemy sobie tutaj.
Dobra, lecimy.
Kicik.
Dobra, lecimy. Teraz to przejdziemy?
Tak, widzowie.
Jest, mamy to.
Nie, biegnie tu chyba. Biegnie tu. My uciekamy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Kurwa mać.
Szybko, zamknij bramę, dobra. Sypiemy, sypiemy.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
A, typ mi się...
Rozjebiemy ich, rozjebiemy ich, widzowie.
Siedzimy sobie.
Rozjebiemy. Kurwa, no chcę tego na dole zabić, czemu nie mogę?
Musi to nie ma.
Dobra. Nie, nie wytrzymam zaraz.
Nie, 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 nie.
Nie, pojebie mnie coś zaraz.
Nie, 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 nie.
Pojebie mnie coś. Kurwa! Widzowie. Ja pierdolę, mnie wkurwa już ta gra, naprawdę. Najgorsza gra na świecie to jest, widzowie.
Ojebany, kurwa.
Lecimy. No kurwa!